Kamlotki.
Owoce i warzywa. Cześć, to ja, wasza ulubiona czerwona kredka. Dziś będziemy kolorować i uczyć się o owocach i warzywach. Oto pierwsze warzywo. Co to jest? Tak, to pomidor. Pokolorujmy go na czerwono. Pomidory są przepyszne, aromatyczne i zdrowe. Posiadają cenny składnik o nazwie likopen, który odpowiada za ich piękną barwę. Z punktu widzenia botaniki pomidor jest tak naprawdę owocem. Co to za owoc? Tak, to pomarańcza. Pokolorujemy ją na pomarańczowo. Z owoców pomarańczy produkuje się pyszny i lubiany na całym świecie sok. Skórka pomarańczy pachnie bardzo przyjemnie i świetnie nadaje się na naturalny odświeżacz powietrza. Znasz ten owoc? Tak, to banan. Pokolorujemy go na żółto. Banany są cennym źródłem potasu. Rosną na bananowcach, ogromnych roślinach przypominających drzewa. Po owocowaniu bananowiec obumiera. Co to jest? Tak, to brokuł. Pokolorujmy go na zielono.
Brokuły wyglądają jak małe zielone drzewka i posiadają mnóstwo składników odżywczych. Są bardzo zdrowe, a więc jedzcie ich jak najwięcej. Możecie je smażyć, gotować, a nawet jeść na surowo. Teraz czas na coś słodszego. Co to jest? Tak, to borówka. Pokolorujemy ją na niebiesko. Borówki amerykańskie pochodzą z Ameryki Północnej. Mają super moc. Są pełne witamin i antyoksydantów, które pomagają nam być zdrowym i silnym. A co to takiego? Tak, to bakłażan. Pokolorujemy go na fioletowo. Bakłażan pochodzi z Indii. Jego skórka jest ciemnofioletowa, a miąższ miękki i gąbczasty. Po upieczeniu lub ugotowaniu staje się smaczny i jest źródłem cennych składników odżywczych. Spójrzcie na ten owoc. Co to jest? Tak, to malina. Pokolorujemy ją na różowo. Maliny są wielopestkowcami, czyli składają się z wielu małych kuleczek z pestkami. Maliny można jeść prosto z krzaka, dodawać do deserów, a nawet robić z nich zdrowe herbatki. Co to za warzywo?
Tak, to ziemniak. Pokolorujemy go na brązowo. Ziemniaki, zwane też pyrami lub kartoflami, pochodzą z Ameryki Południowej. To warzywo korzeniowe, które zawiera duże ilości skrobi. Z ziemniaków robi się frytki, placki, kluski, a nawet chipsy. Co to za owoc? Tak, to jeżyna. Pokolorujemy ją na czarno. Jeżyny to ciemne, prawie czarne owoce, które rosną na krzewach z kolcami. Przypominają trochę maliny, bo też składają się z małych kuleczek. Jeżyny są pyszne na surowo, ale można z nich też robić dżemy i soki. Ostatnie warzywo. Co to jest? Tak, to kalafior. Pokolorujemy go na biało. Kalafiory są bardzo ciekawe, bo ich jadalną częścią są nierozwinięte kwiaty. Choć zazwyczaj są białe, istnieją też odmiany fioletowe, zielone, a nawet pomarańczowe. Kalafior jest zdrowy i niskokaloryczny, dlatego jest popularny w wielu dietach. To już wszystkie owoce i warzywa na dziś. Powtórzmy, czego się nauczyliśmy. Czerwony pomidor, pomarańczowa pomarańcza, żółty banan, zielony brokuł, Niebieska borówka, fioletowy bakłażan, różowa malina, brązowy ziemniak, czarna jeżyna i biały kalafior. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, kolorując i poznając te fascynujące ciekawostki o owocach i warzywach. Dziękuję za wspólną zabawę. Cześć!
Krowa. Krowy są hodowane głównie dla mleka. Są spokojne i
Tak, to żelazko. Pokolorujemy je na pomarańczowy kolor.